To wszystko wina bobrów.
Dzisiaj, dzisiaj będziesz ty mówił, ja będę tylko robił. Dobra, moi drodzy, poprawiam sam siebie. Ja nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, jak robiłem tutaj ten obsypnik. A we wszystkich w dzisiejszym odcinku, odcinku, w którym zrobimy obsypnik do ziemniaków z takich części ogólnodostępnych i z części maszyn, które już poległy. Bo też szkiełka się zmienia. No już dawno nie były zmieniane. Tutaj chyba malowałem nawet w tym miejscu, jak sobie przypominam. Kolor będzie taki, o, o proszę, taki będzie kolor. Spotkamy się za chwilę, jak już to przygotuję. Zobaczcie, jakie ładne koszulkę dostałem, no super. No, na Dzień Ojca. Pan redaktor powiedział, że już Krzysiek, ty już nie masz czym... Nie, nie powiedział Krzysiek, tylko tato, ty już nie masz czym występować. No, taki ładny kolorek, no. I jedziemy z malowaniem w moich skromnych warunkach. Kuźwa, ale bąk! Teraz to muszę rękawice założyć. I tak na sam koniec, ta moja wisienka. Kurczę, Francja. Kur... On już troszkę uległ pewnych awariom. Sadziliśmy chyba ziemniaki, to wtedy zerwało nam się tutaj jeden płużek, tak? No i tak od razu postanowiłem wzmocnić to tutaj, tu na tych śrubach, to tak wymyśliłem, bo to co miałem pod ręką. Tu jest dość gruby materiał, to chyba gdzieś dziewięć milimetrów ma czy osiem, ale też przegięło go, no widzicie, no to jest T dwadzieścia pięć, silny ciągnik. Tak się zastanawiam, czy tę śrubę nie wzmocnić. Ja się, no trzydziestka by tego nie zrobiła, no bo wiecie, trzydziestka pod nią ci opada pod y, ciężkością maszyny, która jest zaczepiona z tyłu. Także wiecie, tu nie ma co szukać winy trzydziestka. No trzydziestka taka jest. Do tej pory była taka blaszka. No ja myślałem, że wystarczy. Ona ma chyba ze trzy milimetry. Tu była wszędzie tutaj na tych dupkach. W sumie jeden pług tylko wyrwało. Ja już to poprawiam wszystkie, żeby już nie podjeżdżać tutaj, nie marnować czasu, bo czas jest bardzo cenny. No. No lepiej zużyć czas na politykę, jak na tu takie siedzenie i tutaj spawanie. To jest taki nabrzmiały strup. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Może jakaś maść na porost włosów. Także ja tutaj spawam takie te wzmocnienia, tak jak tutaj, czyli dupka i tutaj z góry, bo tak, obsypnik narażony jest tutaj na te siły, czyli działające tu od spodu, czyli od tutaj od tej dupki tego dołu. No i tutaj. Troszkę tu nie mam miejsca, ale ja tu się z tą moich, moich spodenkach jakoś tutaj sobie dam radę. Nie chce mi się po prostu tutaj... No może odjadę. Dobra, zaczepię to i odjadę, bo naprawdę jest tu ciężko cokolwiek zrobić.
Pasowałoby to jeszcze pomalować, ale czy to będzie czas? Wiecie, tak to jest, wszystko się tutaj robi na dziś. Dziś trzeba będzie... Oczywiście nie powiedziałem, co będziemy robić tym obsypnikiem. Obsypnikiem będziemy ogartać wały, no może nie przeciwpowodziowe, tylko wały kartoflane, ziemniaczane. U nas, żeby wykopać tą naszą kopaczką, tym naszym kombajnem. Nazwa Sampio, sa, coś na sy, Sampio, coś tam, sa, ale to, to można wygooglać, dobra. Trzeba po prostu uformować rydliny tak, jakby były zaraz po posadzeniu. Troszkę nam zarosły, nie powiem. Skosiłem całe chwasty kosiarką bijakową, nawet fajnie wyszło.
To kiedy chcesz kopać konkretnie?
Będziemy jutro kopać. Taki leciutko, raniutko se serwis zrobimy, czyli smarowanie. Smar już dokupiony, tak?
Mamy worki?
Mamy worki, wszystko przygotowane oczywiście.
Worki mamy. Mhm.
Jest i Gucio, bo jest, będzie wtedy sobota. Kurczę, nie, nie, odjadę, bo mnie tu nic niewygodnie. Spodenki mam trochę przyciaśniawe.
Wytrzyma?
No na pewno tutaj wzmocniłem w ten sposób.
Co może jeszcze pęknąć? Tu wzmocnione jest, tu.
No raczej nic, wiesz, to wszystko tutaj mój projekt. Uważam, że takie na nasze tutaj potrzeby są bardzo dobre.
Te sprężyny mają sens?
Chociaż zakres pracy może nie ma nie wiadomo jaki, ale jest.
Mhm. Jak twój migomat? Zadowolony jesteś? Masę pytań dostaję o niego.
Ja nie wiem, jakiś to taki jest tutaj, może zobacz, ja tu się nie znam na migomatach. Ja też spawać nie umiem.
Taki o.
Taki, na takiego lepięgę się uda. A dobra, wiecie co? Nie będziemy odpalać z tego względu, że odłączyłem tutaj masę, bo jak spawamy jakiś element przy ciągniku czy coś, odłączamy tutaj masę, żeby akumulator nie był podłączony, nie, nie wytworzył jakiegoś, nie wiem, zwarcia czy coś. Dobra, przemęczę się. Dobra, tu będzie łatwo łapać masę. Czy ja tu może pospawam, a ty możesz pokazać moją konstrukcję. Także tu pasowałoby jeszcze raz pomalować. Pomalujemy tu jeszcze raz. Tak to wygląda. Co to jest? Boże, Boże, Boże. Ale to powinno być przecież. Powinno już wytrzymać. No patrz. A jeszcze muszę koło drewniane zrobić do pługa.
Ojej.
O, a, końcówka się już do wymiany jest. No ale może pospawam.
No co, żygi ci tu łapie?
Tak. Łapie, otwór się za duży zrobił.
Masz tą mieszankę w butli, czy co masz?
Nie mam, mam zwykły dwutlenek, trójtlenek smrodu. Podchodzi, że przez maskę już mało co widać. Myślę, że się operacja udało. O, dziadu! Dobra. Ścisnę dziada. To też tutaj ma około sześciu chyba milimetrów. Tylko zastanawiam, tak czy tak? Jak ja to spawałem? Tak. Jak tutaj widać, materiał jest zdrowy, także jeszcze kilka lat nam to posłuży. <clears throat> Myślę, że operacja została zakończona pomyślnie. Już więcej chyba tutaj nie będę przy tym pracował, bo uważam, że już jest bardzo dobrze zrobione, jest bardzo dobrze wzmocnione. Czy ja bym jeszcze chciał to pomalować chociaż podkładem, z tego względu, że żeby tu rdza się nie rzucała na to wszystko. Ewentualnie później domalujemy tutaj kolorem zielonym. Pasowałoby jeszcze akumulatory sprawdzić przed zimą, bo one nie były sprawdzane.
Ale to są nowe przecież.
Nowe, ale też nowe trzeba raz na rok sprawdzić, wiesz? To nie jest tak, że nowe no ma trwa wytrzymać nie wiadomo ile. Wiecie, myślałem, że zrobię tutaj ten, ale jednak niby działa.
Ten, ten co? Czujnik?
Czujnik, wskaźnik poziomu paliwa. No.
Wskaźnik paliwa.
Tam zaizolowałem, bo tam się oberwało. Tu niby prąd jest, przechodzi. Taki mniejszy, także to powinno tutaj... Nie wiem, czy to działa. To trzeba po prostu wyciągnąć, ale do kiedy jak będziemy mieli czas, to wyciągniemy i zobaczymy. No, to jest właśnie oryginalny kolor. Piękny, czerwony, taki wyrazisty. Jego z daleka było widać. Część widzów mówi, oby remont zrobić. Powiem tak, ja takiej zdolności nie mam. Normalnie nie mam takiej zdolności, żeby... Ja mogę ewentualnie, wiecie, pomalować go. Co do silnika, to ja zdolności nie mam. Ani chęci, <laughs> żeby się to czepiać. Wiecie, jak, jak to rozłożę, to, to kto inny będzie składał, jeszcze dorzuci wiadro śrubek. Widzisz, tutaj troszkę poblakło. Te kolory już nie są takie... Tamten kolor, co malowałem tylnią szybę, nie jest taki oryginalny. To trzeba było po prostu kawałek wziąć jakiegoś elementu, dobrać dobrego lakieru. <clears throat> Dobra, ale nie będziemy tego, bo to trzeba jeszcze jechać w pole. No, dobra. Także z pędzelkiem do, dojdę i tutaj i z tubeczką farby. O, nie wiem, jeszcze trzeba będzie podokręcać tutaj, żeby ten pług nie zgubić. No i już jest gitara. To wszystko podokręcane. Tam troszeczkę farbę, żeby tutaj...
Tamten tawot też masz gdzieś? Nie masz.
Nie wiem.
Tamtych tubek.
Będziesz smarował teraz.
I teraz będzie czym smarować. Ale patrz, czterdzieści pięć złotych za tubę.
O, ja ci mówiłem, kup wiaderko.
Ale ja kupiłem taniej. czterdzieści pięć złotych w sklepie. No ja na Allegro za trzydzieści siedem mam.
Ja tylko maluję. No wiesz, zawsze to troszkę inaczej.
Ty gum nie chcesz zmieniać kolejnych.
No dlaczego?
Chcesz?
Nie, no po co?
Nie. No dobra, tak pytam.
Uważam, że...
Myślałem, że chcesz wszystkie te takie mieć pocięte, te duże.
Powiem ci, że nie mam. Myśmy to, co pocięli, to, co wstawili. Czy wstawiliśmy cztery?
A tam nie zostało nam?
Mm, mi się wydaje, że nie. To już wytrzyma naprawdę. Mm. Kiedy zrobisz to podsumowanie fotowoltaiki?
Podsumowanie fotowoltaiki?
Nie chce ci się? No.
Mm. Tę tabelę chcę tak możliwie przejrzyście stworzyć na nowo. Ty.
Zauważyłem, że dalej jest w, w, na YouTube.
Jak weźmiesz kartkę, to masz wiedzieć od razu, o co chodzi. To jest mój cel.
Na YouTube. Na YouTubie jest dalej taki nacisk na pompy ciepła. Nie wiem, czy jest.
Nie ma już nacisku na pompę, absolutnie.
Zauważyłem ostatnio jakieś takie. Ostatnio oglądam Instalatora. Nawet bym powiedział, że chciałbym, żeby instalował u mnie.
Pompę ciepła?
Nie, on instaluje kotły różne. Jednej rzeczy zabrakło mi po prostu. Zawsze jak podchodzi do instalacji, to tak, inwestor dostał dotację, inwestor skorzystał z czystego powietrza, inwestor to... Ja bym tak chciał wiedzieć na przykład, jaki koszt jest całego tego całego przedsięwzięcia. Wiecie, może by troszkę ludziom otworzyło oczy, a nie tak, wiesz, to tak wszystko widać, że jakby dla wszystkich
Może nikt nie, może nikt nie modernizuje kotłowni bez dotacji.
może i tak. Przecież to chyba nic złego by było, jakby na przykład ten wykonawca powiedział, zbliżony koszt inwestycji tyle i tyle, prawda? A nie tylko trzy bufory, pompa ciepła, kocioł na pelet. Dobrze by było, bo wiesz, bo to tak wygląda, wiesz, ja tak oglądam, ja jako zwykły laik, prawda? Ekspert od wszystkiego. Tak stwierdzam, że tak jakby dla każdego dotacja czekała, wiesz, i każdy mógłby z niej skorzystać.
Komu będziesz pomagać? Krzysiowi czy mi? Bo tak to będzie pomagać.
Uważaj, bo tu farba jest.
Dobra, gdzie są jakieś widełeczki?
Widły chcesz?
No.
Widły mam.
E, te widły kurwa same robią.
O, złe?
No.
Ja nie wiem, czy to za dużo, za ciężkie, co ty?
Ale.
A czekaj, jeszcze mieliśmy otworzyć pryszcza.
Co, puszka? Trzymaj.
Dobra. O kuźwa. Wiertło chyba zgiąłem. Nic.
Myślę, że tam woda jest.
No, sto procent byłem pewny.
Może wyparowała.
Ale jak, jak było zamknięte?
Szybko. Czujesz? Śmierdzi.
Weź powąchaj.
No, ja? Śmierdzi.
To w sumie powinny być takie otwory.
Czy zakrętarką można wiercić?
Nie wiem. Jak się obraca, to można. Prawdopodobnie tu woda się nagromadziła i to w zimie napuchło. Także mamy tu powiercone już takie kontrolne spływy. Dobra, jedziemy w pole. Ręcznie wykopiecie tutaj tam, gdzie ten?
Przyjedzie się, to się poprawi.
Ale ręcznie się wykopie, czy będzie się jechać?
Jechać się będzie.
No trzeba tu też zrobić ten.
Tu skawki masz?
Trzeba dobrze je umyć, bo wszystko jest uplewione. Zmieszczą się oba?
Na to radę.
No dawaj, dziadu, dawaj, tutaj szybciej.
Weź te łęty zrzuć.
Czek. Czekaj, bo czekaj. To dynię połapałeś, wiesz?
Tu właśnie chodzi, kurwa.
I się ciągnął.
Pierdolone dynie, kurwa, pierdolone dynie.
Dawaj, dawaj, biegiem! Tu, z tamtej strony, od spodu!
Z górki lepiej idzie.
Nie słyszę.
Z górki lepiej idzie niż pod górę jak jechałeś.
Nie, tak samo, ale zobacz, to wystarczy już, widzisz?
Wiesz co, mam pewne obawy, że chyba będę musiał się to z kosą przyprosić i jednak tu przyjść.
Ale ten chwast przejdzie przez ten kopaczkę.
O, oby tak było.
Aby tu w środku, aby w środku nie było po prostu tych.
No dobra, okej. Będziesz jeszcze więcej przyjeżdżał razy?
Ja więcej, więc na to nie będę jeździł, no, bo to nie...
Nie chcesz już? No dobra.
Jest wystarczające, naprawdę.
Troszkę małe te puszki są.
Gdzie niegdzie tutaj o masz, o. Dużo wcześniej było ścięte i bardzo dobrze było zrobione, bo ten chwast zdążył po prostu wyschnąć, bo to były dość grube łodygi. Nie wiem, czy tam może w niektórym filmie jest widać. Także może być. Kopce zrobione, przygotowane do jutrzejszego kopania. Aaaa! Dzień dobry, złop. Troszkę się oddalę, ale przeciągnę to.
No pójdzie.
O.
Mhm.
Ja pewno jeszcze raz przyjadę tędy, o.
Tą stroną, prawda?
No i wrócę drugą stroną, niech tam.
Też tak myślę.
Tylko ja tu troszkę sobie to rozkręcę.
Za pierwszym razem tak nie zapało dobrze. Troszeczkę małe te puszki są, nie?
Oj, w tym roku był troszkę zły chwast, taki.
A tu się nie daje wyregulować, żeby miały takie dłuższe te skrzydełka?
No da się wyregulować, można powbijać to.
No właśnie.
Na środku to zbytnio nie przeszkadza, bo go sadzarka weźmie, wciągnie go do bębna, wiesz? Głównie tutaj te środki. Środki muszą być czyste. Te redliny, tak, te redliny muszą być czyste.
Redliny mają.
Jak kitce na łeb spadnie dynia, no popatrz sobie, o, o, o. I po kocie.
Nie, nie, nie. Nie wydrapują się ziemniaki?
Nie, pochowane są. Siedzą w ziemi. Dużo chwastów będzie.
O.
Więcej niż zwykle.
O.
Bawisz się?
Ptaszki będę jeść. A może myszy? Co będzie jadł?
Kitka.
To i to. Ptaszki i myszy. No ziemka, jak ty to chciałeś?
Patrz jak wykoszone, patrz!
Ale pod panelami?
Pod panelami nie koszę.
Hmm. Zamknij bramkę, bo wilk wejdzie.
Piękne dynie. Skakuj, kitka. Skakuj. Nie tu. <laughs>
O, i po robocie. Po robocie widełek nawet nie dotknąłem. Chociaż tam jest parę takich, ale już nie chciało mi się nawet wysiadać. Parę miejsc, których trzeba odrzucić. Wszystko działa, wszystko jest dobrze zrobione. Ten pług będzie można postawić w ogródku i tutaj pokazywać ekspozycję wyhodowanych dyniek różnego rodzaju. Dynki wiszące, dynki leżące. Także on chyba się to...
Dyniki sterczące.
Bardzo będzie się to nawet ładnie prezentował w naszym ogródku. No co ty chcesz? No to co z tego pługa zostanie? Wiesz co ja myślałem? To koło dać te...
Co do regeneracji? Generacji.
Ja muszę to zrobić, nie ma wyjścia. To się zastanawiam, czy to gumowe by nie dał tutaj.
A jaką masz średnicę?
Właśnie nie mierzyłem tutaj tych osiek i ani tu łożysk.
Nie, nie mierzyłeś.
Najlepiej stalowe, bo wiesz, gumowe zacznie coś ci się tam, czy powietrze zejdzie, czy coś, ja nie mam sprężarki ani nic.
Jak, masz przenośną.
No czym ja pompowiedzę? No i co, będę z przenośną jeździł?
Będziesz jeździł z przenośną.
Chociaż można było tam to przenośną wziąć, ale nie ma to jak koło, ja to spróbuję to zregenerować jeszcze raz.
To taki dobry pomysł miałeś z tym gumowym.
Ktoś pokazywał robota, nie wiem czy tak, czy, czy oglądałeś to. Prezentacja też Luby i Juki, wiesz?
A jest taki twórca, no.
Roboty czyściutkie, tak jakby z pudełka wyszły, jakby nawet nie widziały ogródka.
X.
Bozie kochany, bardziej tak...
Ktoś się dobrze przygotował.
No ale wiesz, no tak, no, no my pokazywaliśmy, jak one pracują, no.
Nie to co my.
Brudne są, no. Ja jako użytkownik zauważam, że one są tak wyczyszczone, tak jakby w domu kosiły trawę, rozumiesz?
Mhm. W domu, dywan.
No dywan kosiły, kurczę, to ma kość, to ma być... No jak ma ktoś sprawdza, to niech sprawdza, nie, że tam troszkę się ukurzył czy coś. Ja trzeba go właśnie pokazać, że on jest ukurzony, że on pracuje. Że on pracuje dzień i noc, jak...
Mu.
Dobra, także do następnego.